Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Będzie to odcinek uzupełniający o Marantzu PM80 MK2, gdzie miałem pewne problemy z ustawieniem prądu spoczynkowego. Nie mogłem osiągnąć 120 mV spadku napięcia na rezystorach emiterowych, no i uważałem, że jest to jakiś błąd fabryczny, dlatego też poszukałem, gdzie jest różnica między schematem a płytką. No znalazłem rezystor, wymieniłem rezystor z 47 na 12 kOhm i takowy spadek napięcia 120 mV już mogłem ustawić. Jak się okazuje, i tutaj podziękowanie dla pana Tomasza, który w komentarzu zwrócił mi na to uwagę, a następnie podesłał mi dwie serwisówki. Jedną miałem właśnie tą, gdzie zalecane było ustawienie prądu, a konkretnie spadku napięcia na 120 mV, a drugą serwisówkę, w której ten spadek napięcia zalecają ustawić na 90 mV i tam w układzie właśnie regulacji i stabilizacji prądu spoczynkowego jest rezystor 47 kOhm. Jak się okazuje, przy ustawieniu 120 mV tego spadku napięcia, ja sobie wzmacniacz podłączyłem i gdy podglądałem go kamerą termowizyjną, no to troszkę się wystraszyłem. Tutaj końcówka mocy dosyć, dosyć ciepła, można powiedzieć, że nie dosyć, ale bardzo ciepła, ale tam z tyłu jest radiator na mostku prostowniczym. No ten mostek prostowniczy naprawdę był bardzo, bardzo gorący. Także bardzo możliwe, że inżynierowie Marantza poszli po rozum do głowy, wyciągnęli wnioski z problemów, jakie sprawiało ustawienie tak wysokiego prądu spoczynkowego i wypuścili kolejną wersję, gdzie ten prąd spoczynkowy należy ustawić mniejszy. Teraz sobie przejdziemy na komputer. Ja spróbuję nagrać ekran. Dźwięk może być troszkę gorszy, bo będę nagrywał z mikrofonu innego i zobaczymy sobie to dokładnie w serwisówkach, jak to wygląda. A następnie podłączę kamerę termowizyjną i sobie zobaczymy, jak wygląda wzmacniacz podczas normalnej pracy w klasie AB, następnie w klasie A przy prądzie 120 mV, znowuż z tym prądem, przy spadku napięcia 120 mV, co daje nam 500 mA prądu spoczynkowego, a następnie prąd spoczynkowy zmienimy rezystor, wrócimy do rezystora 47 kOhm, ustawimy 90 mV spadku napięcia i obejrzymy sobie w kamerze termowizyjnej, czy coś nam się tutaj polepszy. To, co widać na ekranie, to jest serwisówka, z której korzystałem podczas serwisu tego wzmacniacza. Od razu sobie przejdziemy do Do tego, co będzie pierwsze, czy schemat, czy ustawienia. Tutaj mamy schemat tego wzmacniacza. Coś mi się tu porozjeżdżało. O, jest schemat. I tutaj ten nasz rezystor ma wartość 12 kOhm i taki też zamontowałem. W oryginale był 47 kOhm. I tutaj w tej serwisówce zalecają nam ustawienie prądu na 500 mA, czyli spadek napięcia 180 mV. I tak też ustawiliśmy, ale wzmacniacz się naprawdę mocno, mocno grzeje przy naprawdę niewielkim obciążeniu. To jest ta pierwsza serwisówka, z której ja korzystałem. Teraz sobie damy drugą serwisówkę. To jest druga serwisówka. Dobrze mówię, dobrze mówię. Pojedziemy sobie na początek. O. To jest instrukcja serwisowa do wzmacniacza MK2 Second Edition. No o ile SE to Second Edition, ale to jest mniej istotne. I tutaj mamy od razu ustawienie prądu spoczynkowego opisane. I tutaj mamy już 250 mA, 90 mV. I teraz sobie znajdziemy schemat końcówki mocy. Mamy schemat, no właśnie mieliśmy. Mamy schemat końcówki mocy i tutaj mamy rezystor 47 kOhmów w jednym kanale i w drugim również 47 kOhmów. Także są dwie wersje serwisówki i nie sugerujmy się tym, co jest w jednej i co w drugiej. Patrzmy na to, co jest we wzmacniaczu. Podejrzewam, że w tej pierwszej wersji, gdzie był półamperowy prąd spoczynkowy, te wzmacniacze grzały się naprawdę bardzo mocno i w związku z tym zmniejszono ten prąd spoczynkowy, aby tutaj te wzmacniacze mogły pożyć troszkę dłużej. Dobrze, teraz weźmiemy sobie kamerkę termowizyjną i obejrzymy, jak to wygląda tak na żywo. Wzmacniacz popracował kilkanaście minut z obciążeniem 8 ohmów. Ciekawe, czy będzie widać. Nie, nie, a widać obciążenia. Też są ciepłe. Z obciążeniem 8 ohmów oddaje 3 V w RMS-ie, także jakieś tam obciążenie miał, kilkanaście minut się wygrzewał. Teraz wzmacniacz pracuje w klasie AB. Radiatorek nie jest zbyt mocno rozgrzany, naprawdę będzie ciekawiej. Normalna praca wzmacniacza, za gorąco to tutaj nie jest, no oczywiście poza tym środkiem, który grzeje się cały czas. Tak to wygląda. Wnętrze wzmacniacza, jeśli chodzi o rozkład temperatur, przy kilkunastominutowym oddawaniu mocy w 3 V w RMS-ie.
Wzmacniacz przełączony w klasę A, prąd spoczynkowy 500 mA. No jak widać jest dużo, dużo jaśniej. Kilka minut już tutaj pracuję. Proszę zobaczyć mostek prostowniczy. Grubo jest tam. Ja nie widzę teraz tej temperatury. 50 stopni ma mostek prostowniczy. Radiatora. Przytrzymać ręki na radiatorze się nie da. A jest to tylko troszkę więcej niż 1 W mocy. Ja nawet nie chcę sprawdzać, co by było, gdybyśmy podwoili tą moc. Nie będziemy tu się wygłupiać. Pomiar zrobimy taki sam dla wszystkich. No najbardziej niepokojący jest ten mostek prostowniczy. Ale widać, że tranzystory też są już jaśniejsze. Ogólnie czuć ciepło bijące od tego wzmacniacza. Ja mu dam jeszcze chwilę. Niech się jeszcze chwilę zagrzeje bardziej i zobaczymy wtedy. Kilkanaście minut pracy wzmacniacza w klasie A przy prądzie 500 mA. Widać, że jest dość gorąco. Naprawdę jest gorąco. Jak się stoi nad nim, to czuć to ciepło bijące z jego wnętrza, a tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że pokrywa górna jest zdjęta. Wyłączam wzmacniacz, niech stygnie i zobaczymy, co będzie po zmianie tego rezystora i prądu spoczynkowego. Rezystor przelutowany, prądy spoczynkowe ustawione na, tak jak widać, spadek napięcia 90 mV w jednym, 90 w drugim. Wzmacniacz tutaj już te pół godzinki się wygrzał i tak prądy oscylują 89, 90 i tak zostawiamy. Teraz sobie podłączymy sztuczne 3 V w RMS-ie i zobaczymy, jak to wygląda termicznie. Tak wygląda wzmacniacz z ustawionym spadkiem napięcia na 90 mV, co nam daje jakieś 250 mA prądu spoczynkowego. Czy jest chłodniej? No, moim zdaniem jest chłodniej. Jest troszkę chłodniej. Zerkniemy sobie na radiator. 47 stopni mniej więcej, 48. Także no chyba jest troszkę chłodniej. No te 48 stopni to też nie jest jakoś wspaniale cudownie. No niemniej jednak 3-4 stopnie chłodniej. Tutaj jest, albo mi się wydaje, albo chciałem, żeby tak było, moim zdaniem chłodniej. Zobaczymy radiatory. No, Chwilę mogę podtrzymać dłoń na radiatorze, a przy półamperowym prądzie no nie dało się. No jest troszkę chłodniej. Czy ma to wpływ na jakość? Z pewnością. A jak duży, to nie wiem. Tu teraz by się przydał jakiś sprzęt do pomiaru parametrów wzmacniacza i zmierzyć parametry wzmacniacza wtedy, kiedy jest ustawiony prąd 250 mA i wtedy, kiedy jest ustawiony prąd 500 mA. Ja tylko mogę zrobić to, co widać, czyli zobaczyć, jak wygląda termika wzmacniacza. No i też sobie można zobaczyć, że prądy spoczynkowe są ustawione w miarę równo, bo lewa i prawa strona grzeje się bardzo podobnie. Na zakończenie zmierzymy sobie, jaką moc oddaje wzmacniacz, pracując w klasie A. Sztuczne obciążenia podłączone, generator podłączony. Jedziemy sobie w górę. Mamy obcinanie. OK. Mamy jakieś 15,5 V. W drugim kanale 16. Wyrównamy sobie. 15,5 w jednym, 15,5 w drugim. No, przyjmijmy, że oddaje 16 V w RMS-ie, a 16 V w RMS-ie to mamy 32 W mocy. Także całkiem, całkiem niegłupio. Całkiem niegłupio. A tak z ciekawości jeszcze raz podłączę kamerkę i zobaczymy, co się dzieje przy pełnej mocy. Pełna moc wzmacniacza. Tak wygląda temperatura. Tutaj radiatory być może zbyt mocno się nie nagrzewają, ale mostek mamy już 55 stopni. Także ten mostek to taki dość krytyczny element, krytyczne miejsce. Tu ten radiator mógłby być większy. A wnętrze wygląda praktycznie tak samo. No tu co się miało nagrzać, to się już nagrzało. No być może te tranzystory tutaj no nie są najchłodniejsze, no ale to ten typ tak ma. Tak to wygląda przy pełnej mocy. To w tym odcinku będzie wszystko.
Krótko podsumowując ten filmik, to trzeba mieć świadomość tego, że są dwa rodzaje ustawień tych wzmacniaczy. W pierwszej wersji ustawiamy 250, nie 250, 180 mV spadku napięcia. Jeżeli mamy taką możliwość, to tak ustawiamy. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, trzeba ustawić 90, bo po prostu mamy tą wersję drugą końcówki mocy i nie ma tutaj co rezystorów wymieniać. Tak ma być i nie ma co tutaj kombinować. Ktoś nad tym myślał, ktoś tak wymyślił, ktoś to przeliczył i tak to zostawiamy. Jeszcze raz dziękuję panu Tomaszowi za komentarz pod filmikiem, który naprowadził mnie na te przemyślenia. Mam nadzieję, że filmik się przyda. I cóż, zapraszam oczywiście do komentarzy, zapraszam do uwag. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tak myślę, ale już przed świętami kolejnego filmiku nie będzie. Także życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt.